Potrzebujemy, o Duchu Święty, wylania ducha pobożności na nas. Pobożność to nie są pobożne złożone rączki do modlitwy. To nie jest nawet odmówienie pobożnie modlitwy. Prorok Zachariasz mówi, że kiedy zostanie wylany duch pobożności, wszyscy będą płakać, patrząc na tego, kogo przebili swoimi grzechami. Będą płakać, jak się płacze nad jedynakiem. O Duchu Święty, potrzebujemy, abyś przekonał nas o grzechu w tym roku. Abyś przekonał nas o sądzie. Abyś przekonał nas o Bożej sprawiedliwości.